Cześć Strzelce, witam Was w Tarocie na pierwszy kwartał 2026 roku. Zobaczmy, jaki będzie styczeń, luty i marzec pod względem pracy, relacji, no i oczywiście jaka będzie ogólna energia. Zacznijmy od tego, co jeszcze może wydarzyć się w styczniu dla Was. Dwójka buław. Dwójka buław pokazuje, że w styczniu możecie jeszcze mieć jakąś, wahać się nad podjęciem jakiejś decyzji. Być może będzie chodziło o jakieś opcje, możliwości. Ktoś może coś zaproponować, Wy możecie się zastanawiać nad podjęciem jakiejś decyzji. Dwójka buław mówi o tym, że możecie być niezdecydowani, więc tu może chodzić o różne kwestie. Zobaczmy, jeśli chodzi o pracę. Czwórka buław. Czwórka buław mówi o stabilizacji, o poczuciu bezpieczeństwa. I tak jakby niektórzy może będą rozważać na przykład inną jeszcze propozycję, a może po prostu jakąś propozycję na przykład współpracy jeszcze z kimś. W ogóle może być tak, że jakaś propozycja, którą dostaniecie w styczniu, może się wiązać właśnie też ze stabilizacją lub poczuciem bezpieczeństwa, czyli z jakąś umową, na którą być może czekacie. Może będzie ona też czymś obwarunkowana, będziecie się zastanawiać, będziecie rozpatrywać różne opcje. Niektórzy mogą mieć stałą pracę, z której są zadowoleni, natomiast mogą rozpatrywać na przykład inną możliwość dorobienia sobie, wzięcia jakichś dodatkowych projektów, przedsięwzięć, więc też możecie zastanawiać się na przykład nad tym, czy podołacie, albo czy nie będzie Wam kolidowało to z pracą, więc tak naprawdę różne mogą być kwestie. Może na przykład pracujecie na jakąś umowę i będzie teraz szansa jeszcze w styczniu dostać umowę na stałe, będziecie się zastanawiać. Różne mogą być tak naprawdę decyzje Wasze, aczkolwiek mam wrażenie, że ten wybór Wasz będzie dotyczył bardzo dobrych jakichś kwestii. Może chodzić właśnie też o jakieś interakcje z pracownikami czy z współpracownikami Waszymi też. Tu możecie się zastanawiać nad czymś. Być może na przykład w pracy, może będą okazje do świętowania, więc też będziecie się nad tym zastanawiać, może nad jakimś prezentem, komu co kupić. No, różne mogą tu być opcje tak naprawdę w tej pracy. A jeśli chodzi o osoby, które szukają pracy, no to pokazuje się, że będzie jakaś możliwość znalezienia jakiejś fajnej jeszcze pracy w styczniu, natomiast ona będzie bardzo taka stabilna i bezpieczna, więc na pewno idźcie na rozmowę, na pewno szukajcie, bo tutaj akurat jest jeszcze szansa na coś fajnego. Może być tak, że nawet traficie na więcej fajnych jakichś ofert i będziecie się zastanawiać, co wybrać. Więc stawiacie na stabilizację. Zobaczmy jak relacje.
8 kielichów, ktoś zastanawia się, czy odejść, czy nie odejść, na przykład z relacji. Ktoś zastanawia się, czy przestać się z kimś kłócić o coś, czy nie, czy dalej na przykład wszczynać jakiś temat znowu ponownie, który może być przyczyną jakiejś kłótni, nieporozumień. W każdym bądź razie 8 kielichów mówi o porzuceniu jakichś negatywnych emocji tak naprawdę. Natomiast to jest też energia, która mówi o staniu w miejscu i ktoś nie chce, już ma dość stania w miejscu, chce albo rozwijać relację, albo po prostu może z niej zrezygnować. Więc tutaj faktycznie może być też to, że ktoś się zastanawia, czy dać szansę kolejną, czy po prostu zrezygnować z tej relacji. Więc też oczywiście może chodzić o jakiś wyjazd, jakąś podróż, w ogóle o jakieś kwestie dotyczące zmiany. Tak jakby ktoś coś chciał pozmieniać w swojej relacji, pewne rzeczy być może na przykład wy chcecie wynająć jakieś mieszkanie, a partner czy partnerka chce je kupić. No i tutaj też są jakieś rozbieżności. Zmiana jest, natomiast no, trzeba dojść do jakiegoś porozumienia, dlatego trzeba się zdecydować, wybrać po prostu jakąś opcję. Natomiast jeżeli jesteście singlami, jest szansa na poznanie kilku fajnych osób, no i możecie mieć dylemat, która z osób no, bardziej będzie Wam odpowiadać, z którą osobą coś tam więcej, no, więcej czasu spędzać. Natomiast możecie zastanawiać się po prostu nad jakimiś relacjami. Niektórzy może w styczniu będą odchodzić od jakichś przeszłych relacji też, więc tutaj też może się to pokazywać. Zobaczmy, jak luty. 8 monet, karta zaangażowania, pracy. Więc może być tak, że w lutym będziecie nad czymś bardzo mocno, intensywnie pracować. Może być tak, że będziecie się angażować w jakiś projekt. Może być bardzo dużo zleceń w pracy, może się dużo dziać w pracy. Może w ogóle w relacje ktoś będzie chciał na przykład naprawiać. Może być tak, że w lutym ktoś będzie podchodził do jakiegoś egzaminu, jakiegoś kursu, więc gdzieś nauka tutaj się pokazuje, ale taka pilna nauka, angażowanie się właśnie w jakieś projekty, przedsięwzięcia, więc tutaj widać, że po prostu chcecie się wykazać, chcecie no jak najlepiej wypaść, na przykład na jakimś egzaminie, czy przed szefem, czy w relacji. Widać, że będziecie się starać o tą relację. No zobaczmy, jak praca. Kochankowie, pokazuje się jakiś problem, dylemat. No i właśnie, być może będziecie robić wszystko, żeby ten problem załagodzić, żeby go nie było. Więc jeżeli w pracy pojawią się jakieś problemy, one mogą być różnej natury, no to będziecie się starali zrobić tak, żeby albo na przykład nie wyszło na jaw coś, albo żeby po prostu tutaj załagodzić, tak jak mówiłam, skutki, żeby nie było to tak zbytnio odczuwalne, żeby to było jakimś mniejszym kosztem, powiedzmy. Będziecie szukać jakichś rozwiązań, więc tutaj też może być dużo analizowania pewnych kwestii, pewnych spraw, żeby po prostu tylko nie było jakichś problemów lub po prostu no, będziecie dawać z siebie dużo więcej tak naprawdę. Może być też szukanie jakichś rozwiązań właśnie.
no, intensywne też poszukiwanie na przykład jakichś informacji, rozwiązań jakiegoś właśnie problemu, dylematu, który się pojawi w pracy. Na pewno będziecie chcieli też podjąć jakąś decyzję. To może być w pracy coś też związane z relacjami, tak? Więc też możliwe, że na przykład będziecie musieli wybrać jakiś projekt albo osoby do projektu, które będą Wam pomagać. No i tu będziecie też no, mocno się nad tym zastanawiać tak naprawdę, z kim dalej prowadzić jakiś projekt, jakieś przedsięwzięcie. Różnego rodzaju problemy będziecie próbowali rozwiązywać, ale tutaj też pokazują się wybory, więc też będziecie chcieli podjąć rozsądny wybór, zdecydować się na coś. No i będziecie analizować też, który z wyborów byłby lepszy dla Was. Jeżeli jesteście osobami, które szukają pracy, no to jest szansa też na znalezienie czegoś. Tutaj pokazują się różne oferty, różne propozycje, więc może tak być, że po prostu będziecie no, startować na kilka ofert albo być na kilku rozmowach, ale widać, że będziecie się angażować w to i będziecie się mocno przygotowywać do tej rozmowy, będzie Wam zależało, żeby dostać pracę. Natomiast jeżeli chodzi o relacje, pustelnik. Pokazuje się, że tak jakbyście na przykład chcieli naprawić jakąś relację, tak jakby była kłótnia, nieporozumienia jakieś i chcielibyście znaleźć jakieś rozwiązanie, wyjście z tej sytuacji, więc widać, że będziecie się starać, będzie Wam zależało na tym, żeby po prostu utrzymać dobre relacje z partnerem, partnerką czy w rodzinie. Pustelnik może mówić też o pomocy kogoś, na przykład, czyli jakiegoś na przykład psychoterapeuty, albo po prostu osoby, która mogłaby w jakiś sposób, której Wy ufacie i mogłaby wpłynąć tak pozytywnie na Waszą relację, mogłaby coś doradzić, mogłaby w czymś pomóc, więc tutaj również może być taka kwestia. Mam wrażenie, że może ktoś pracować też nad odzyskiwaniem na przykład jakiejś relacji. Jeżeli na przykład się rozstaliście, pokłóciliście, co tutaj, no tak jak mówiłam w styczniu, że może być jakieś rozstanie, no to tutaj będziecie się starali w lutym, żeby ta osoba wróciła i będziecie bardzo mocno się angażować w jakieś przeprosiny, w jakieś propozycje. Bardzo mocno będzie Wam zależało na tym, żeby już po prostu ta samotność minęła, więc żeby dalej nie czuć się samotnie, albo żeby coś powyjaśniać, żeby wszystko wróciło do normy, mam wrażenie, więc no tutaj mogą być takie sytuacje dla niektórych. Natomiast jeśli nie, to będziecie, jeśli wszystko jest dobrze w relacji, to mam wrażenie, że mogą być tutaj kwestie bardziej, może niektórzy mogą na przykład starać się o to, żeby po prostu no, razem na przykład wspólnie coś podpoczywać, albo po prostu może być tak, że cały czas w tej relacji gdzieś tam jesteście razem z sobą, no i może być dla niektórych strzelców sytuacja, gdzie będziecie woleli pozostać sami, tak? Czyli trochę takiego czasu dla siebie, dla swoich pasji, dla swojego hobby. Także też czas dla siebie jest bardzo istotny, ważny, więc też może być tak, że ktoś będzie szukał po prostu takiego odosobnienia też od partnera czy partnerki. Natomiast jeżeli jesteście singlami, no to powiedziałabym, że dla niektórych strzelców może to być po prostu odpowiedni czas dla Was na jakieś przemyślenie albo po prostu na chwilę samotności. Natomiast inni mogą faktycznie angażować się w poszukiwania no, kogoś, tak? Natomiast zobaczmy, jak marzec. Cesarz. Marzec pokazuje, że możecie mieć do czynienia z jakąś osobą, która może być wysoko postawiona. To może być jakiś urzędnik, załatwianie jakichś spraw urzędowych być może, administracyjnych, może jakaś rozmowa z szefem. Natomiast cesarz może mówić o Was, że Wy będziecie w marcu bardzo mieć silną energię. Chodzić może o jakieś decyzje, podjęcie jakichś bardzo ważnych decyzji, o zadecydowaniu o czymś, o jakimś takim no, twardym, mocnym podejściu do czegoś, więc może tutaj faktycznie też będzie taka sytuacja w marcu, która będzie wymagała takiej silnej ręki, powiedzmy, albo jakiejś konkretnej decyzji. No zobaczmy, jak praca. 7 monet, tak jakbyście na coś oczekiwali, na czyjąś decyzję, być może szefa na przykład. Jeżeli ktoś zmieniał pracę, no to tutaj mogą być jakieś rozmowy, oczekiwanie na rozmowę na przykład. Jeżeli ktoś pracuje, no to tutaj na przykład no może być kwestia oczekiwania na jakąś decyzję, aż na przykład szef wyda jakąś zgodę na coś, albo po prostu jakaś decyzja, tak? Siódemka monet to jest karta oczekiwania i cierpliwości, więc możliwe, że po prostu trzeba będzie działać w jakiejś sprawie, w jakiejś kwestii, ale trzeba będzie być cierpliwym i poczekać też na jakąś odpowiedź z urzędu lub po prostu na jakąś współpracę z urzędem, więc też może tak być. Wszystko zależy od tego, co w tej pracy się dzieje. Niektórzy mogą iść na urlop lub szef u Was może iść na urlop, więc też taka kwestia może być. Tu może być długo oczekiwany jakiś urlop dla kogoś na przykład. Chęć odpoczynku. Może być też tak, że po prostu ktoś no, nie będzie wchodził w drogę swojemu szefowi w marcu, albo no, będzie wolał gdzieś tam z boku po cichu coś sobie pracować, a niekoniecznie stawiać czoła jakimś rozmowom. Więc tutaj też może być taka opcja dla kogoś.
Możliwe rozmowy na temat jakichś właśnie przyszłych przedsięwzięć, natomiast trzeba będzie poczekać na efekty tego, więc tutaj jakieś decyzje, które zapadną w kwestiach zawodowych też będą wymagały czasu, żeby mogły się zrealizować. Jeżeli szukacie pracy, jest jakaś rozmowa o pracy pokazana, ale albo trzeba będzie na nią poczekać, albo na odpowiedź z tej rozmowy trzeba będzie poczekać. No ogólnie cierpliwość się pokazuje, więc jakaś może długa rekrutacja będzie. Natomiast zobaczmy, jak relacje. Czwórka mieczy. Czwórka mieczy pokazuje, że w relacjach mogą być kwestie jakiegoś przemilczenia. Może być kwestia izolowania się i teraz może być ta kwestia, ona może dotyczyć partnera, może dotyczyć ojca na przykład. Bardziej mężczyzn niż kobiet, więc może być tak, że po prostu będziecie chcieli sobie odpocząć. Może jest tutaj ktoś taki w waszym środowisku najbliższym, czy to jest partner, czy ojciec, kto bardzo mocno wam doradza albo za was zarządza. No może to być taka dosyć silna osobowość. No i będziecie chcieli od tej osobowości, powiedziałabym, trochę odpocząć, więc jest izolacja. Nie może nie zgadzać się będziecie ze zdaniem lub jakąś opinią tej osoby wam bliskiej i po prostu, no i stąd jakaś taka cisza, przemyślenia, kwestie zastanawiania się, więc też może być taka po prostu sytuacja. W ogóle czwórka mieczy mówi o właśnie izolowaniu, o dystansie, o takiej ciszy, spokoju, potrzebie przemyślenia, potrzebie dania czasu na jakieś przemyślenia, więc całkiem możliwe, że jakieś zgrzyty w relacji się też pojawią i po prostu, czy w relacjach domowych, i będziecie chcieli sobie odpocząć, przemyśleć jeszcze pewne kwestie, pewne rzeczy. Bo tu może być tak, że partner lub ojciec na przykład będą naciskać na coś bardzo mocno, na przykład na waszą decyzję jakąś lub coś, to może wam się bardzo mocno nie podobać. Mogą być w ogóle kwestie urzędowe, więc tutaj też, jeżeli będziecie coś załatwiać w jakichś urzędach, no to powiedziałabym, że sprawy też mogą troszeczkę utknąć w miejscu. To, co się tutaj pokazywało, siódemka monet też mówi o tym, że trzeba cierpliwości, czasu na pewne rzeczy. Czwórka mieczy również jest taką energią oczekiwania i dystansu, więc możliwe, że będziecie czekać na jakieś decyzje z urzędu. Natomiast jeśli jesteście singlami, jest szansa na poznanie kogoś, to może być ktoś spod znaku barana, natomiast mam wrażenie, że możecie się na tą osobę zamykać i nawet jeśli będą jakieś propozycje, jakieś możliwości, to spotkania, poznania, no to gdzieś tutaj dystans będzie duży do tej osoby. Pozdrawiam, cześć!